Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak odzyskać hasło do swojego konta na Facebooku. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli utraciliśmy, powiedzmy, dostęp do naszego konta na Facebooku? Pokażę tu Wam dwa sposoby, które powinny Wam w tym przypadku pomóc. Ok, przejdźmy do etapu pierwszego. Początkowo, aby odzyskać hasło do Facebooka, musimy w tym przypadku uruchomić przeglądarkę internetową. Gdy już ją uruchomimy, oczywiście wchodzimy na Facebooka i wybieramy opcję logowania. W tym momencie musimy wybrać opcję nie pamiętasz hasła, znajdującą się oczywiście pod zielonym przyciskiem, czyli utwórz konto. W tym momencie musimy wpisać adres e-mail, na który zakładaliśmy konto lub po prostu numer telefonu, który jest po prostu z nim powiązany. Po wpisaniu klikamy szukaj. Gdy to zrobimy, dostaniemy kod weryfikacyjny, no i taki kod otrzymamy właśnie albo na maila, którego podaliśmy, albo w tym przypadku w postaci SMS-a na nasz numer telefonu, o ile oczywiście wpisaliśmy poprawny numer telefonu. Numer, który otrzymujemy, wpisujemy dalej na stronie i w sumie to tyle. No i to byłby sposób pierwszy. No i mamy jeszcze, moi drodzy, drugi sposób, który może Wam się spodobać. Nie wiem, czy pamiętacie, ale wspominałem Wam o tym sposobie już kiedyś wcześniej, na jednym z wcześniejszych filmów, więc podobny poradnik już tam powstał na kanale, ale pokażę Wam to jeszcze raz na tym filmie. A więc uruchamiamy przeglądarkę, której aktualnie używamy. Następnie wybieramy trzy kropki znajdujące się w prawym górnym rogu ekranu. Potem wybieramy zakładkę ustawienia, a potem już wybieramy tylko w tym przypadku hasła. Jak pamiętacie z jednego z poradnika, to właśnie tutaj mamy listę wszystkich haseł, które zapisaliśmy kiedyś w naszej przeglądarce. Teraz wystarczy tylko znaleźć interesującą nas stronę i kliknąć na oko znajdujące się obok naszego hasła, aby oczywiście je podejrzeć. Bardzo istotne jest to, że nie każdy tutaj będzie miał zapisane każde hasło do każdej strony. Aby takie hasło tutaj widniało, musicie prędzej w przeszłości, wpisując, logując się, zapisać takie hasło. Często jest tak, że powiedzmy po wpisaniu hasła wyskakuje Wam komunikat na przeglądarce, czy chcecie to hasło zapisać właśnie na przeglądarce i jak dokonacie powiedzmy takiej opcji zapisz, to zawsze będziecie mogli takie hasło właśnie podejrzeć sobie w swoich ustawieniach. I to samo się tyczy innych stron, nie tylko Facebooka, ale również innych stron. No i dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny i już wiecie, jak odzyskać Wasze hasło, w tym przypadku do konta na Facebooku. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, a jeśli macie chęć, to zapraszam Was również na mój drugi kanał. No i to tyle. Miłego dnia, cześć!